Janikowskie chaszcze, część następna. Zielska pełno na wysokość około dwóch metrów. Pięknie to porosło. A tu taki ładny suchoparek sobie rośnie, a przynajmniej udaje, na miejscu po odpadach z cukrowni. Być może to drzewo zostało zasuszone albo piorun nie omieszkał go trafić parokrotnie. Pójdziemy kawałek dalej od plaży. Ja ją tak nazwałem plaża cukrownia, bo w sumie się mieści na wysokości cukrowni. Natomiast teraz pójdziemy wzdłuż drogi, no teoretycznie rzecz ujmując drogi, bo to już jest wszystko zarośnięte, pięknie zarośnięte, aż chce się patrzeć. Osty, wyższe ode mnie. dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści, jak nic mają. Piękne okazy. Piękne okazy. Tak, pójdziemy dalej. Liście. Dziki rabarber. I wszechobecne pokrzywy, które aż się proszą, żeby człowieka mogły pokrzywić, tak? I to tak dość dosadnie. A ja dziękuję za takie urozmaicenie. No. Popodziwiajmy troszkę pięknego pleneru, póki jeszcze jest. Tak. Jest i wermut, potocznie zwany piołunem. Tak. Pójdźmy dalej. Za chwilę będziemy wracać. Hmm.
Tak, możemy iść dalej. Idziemy wzdłuż drogi, wzdłuż jeziora drogą. Tak. Słońce świeci, być może troszkę źle widać będzie. O, tutaj się już troszeczkę przetarło na szlaku. Można iść jakby luźniej. Proszę, przydrożne kwiatki, różyczki. Tak. Idziemy dalej. Jak widać, jezioro nam towarzyszy cały czas po prawej stronie w tej chwili. I chaszcze. Chaszcze niebywałe. Zresztą tak je nazwałem, szczerze mówiąc, i można by było powiedzieć, mówisz i masz. Ale to dobrze. Gdyby tak miało być ze wszystkim, to by było przepięknie. Popatrzmy troszeczkę na widok. Jest ślicznie, ładnie. Tak. Wszechobecna zieleń. Miły, sympatyczny kolor. Następny osty. Prawda? Dodający kolorytu na szlaku. Tak, kiedyś za młodu, a w sumie to w niedzielę zawsze było tak. <clears throat> Nie było co robić. Starsi siedzieli przy, przy kawie, przy cieście, przy flaszeczce. Opowiadali sobie stare, fajne dzieje. My z chłopakami zawsze obraliśmy azymut nad jezioro, czy to na plażę, tam gdzie kiedyś knajpa była. Znaczy knajpa jest cały czas, ale tamta knajpa praktycznie miała coś w sobie. Był tam bilard, można było pograć w bilarda. Na dzień dzisiejszy to nawet dobrej kawy nie wypijesz. No ale to to jest moje zdanie.
Tak, i tak się włóczyliśmy. Tak się włóczyliśmy po tych drogach dookoła tutaj, do mostu, od mostu do, do żeglarza. W żeglarzu następny piękny oset. dwa i pół metra jak nic. <clears throat> Do żeglarza, jak jeszcze był oczywiście, to stare historyczne czasy, się wstępowało na jakąś orężadę, ujmując to w cudzysłowie, uzależnione to było wiekiem, prawda? Początkowo była orężada. Piękny oset. Tak. Później jak się można było załapać, a było zawsze ciężko, na jakieś piwo. A piwo było z pierwszej ręki, zawsze dobre, świeże. Nie to co dzisiaj. Pół roku na półce, oni mówią, że to jest świeże piwo. No. Kpiny na każdym kroku, no ale widocznie ludzie w to wierzą. Tak. A pamiętam nieraz, jak były jeszcze te metalowe stoliki nad jeziorem. Takie przyspawane siedziska do tego. Nie mieliśmy co robić, wyciągało się pudełko zapałek, grało się w zapałki. Zależy jak się pudełko ustawiło, za to były liczone punkty. trzy, pięć i dziesięć. Także czas jakoś nam leciał. A i można było sobie fajkę zapalić, bo kiedyś starzy gonili. Starzy kiedyś gonili za fajki. Dzisiaj już jest troszeczkę inaczej. Palić można sobie na spokojnie. No ale kiedyś faktycznie było tak, jak mówię, a było i sympatycznie. Zawsze jakaś, jakiś stopień małej adrenaliny, prawda? Można było troszeczkę pożartować, pobawić się tam w różne dziwne rzeczy. Tak. Tak, to jezioro to jest praktycznie elementarna część tej miejscowości. Więc ja mówię, za każdym razem jak tutaj jestem, muszę się przejść, bo to by było tak, jakbym był w Janikowie i nie był nad jeziorem, to tak jakbym w Janikowie nie był.
Coś się może? O, już się wyprostowało. Ostrość się zamazuje, być może za dużo rutyny w postaci zieleni i obiektyw nie, nie nadąża. Jakiemuś ślimakowi na głowę wszedłem niechcąco. Śliwek tak zwanych głupki się na to mówiło. Dobrze mówię? Dobrze. Się szło, zawsze można było coś utrzknąć, niby dziczki takie, ale jak dojrzeją, to i potrafią zaskoczyć i podniebienie w niektórych okolicznościach. Tak. I tak sobie brniemy tą ścieżką. Idziemy już jakiś czas. I jak to się mówi, oby jak najdłużej, bo jest naprawdę pięknie. Szkoda takiego terenu, żeby jakiś niefrasobliwy dzikus to zniszczył. A i tacy się znajdą, prawda? Następne drzewo tych śliweczek. Prawdopodobnie to są samosiejki, bo nie pamiętam, żeby tutaj kiedyś te drzewa w takim stopniu, w takiej ilości rosły tutaj, tak? A są na każdym kroku. Właśnie. No i widać następne drzewko owocowe, tak zwane psiunki, gruszki przydrożne, ale jest ich masa. Zobaczcie. Masa. Pszczoły, owady będą szczęśliwe z tego powodu. A i radziłbym spróbować, bo jak one są dojrzałe, są przepyszne. Zawartość smaku gruszki w gruszce naprawdę jest stuprocentowa, nawet dwustuprocentowa można rzec. <clears throat> Tak, idziemy dalej. No piękny oset. Muszę tam wstąpić na tą wysokość, żeby go zgrać. Zobaczcie sami. Co za piękny okaz. To jest niesamowite. Zwróćcie uwagę. Coś pięknego. Taki oset, a cieszy oko, nie?
Pięknie. Piękny kwiatostan. Zobaczcie. Cudowne. Idziemy dalej na szlak. Ajajajajaj. Co bym ptaszyska jakiegoś nie wywinął. Dobra. Idziemy dalej. <clears throat> Dobra. Tak. Dochodzimy do przepompowni. Na wysokości placu w cukrowni. Tu troszkę chaszcze zelżały z przyczyn oczywistych. Tak. Widać lampy. Tak, widać lampy i znowuż szlak trafił ostrość. A dalej. Naprawiaj się. No. No, możemy iść dalej. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy, czy to się... Tak. Mewy na lampach siedzą. Jakby mówiły dzień dobry. Hmm. Tak, tam w głębi widać po lewej stronie na godzinie jedenastej tą przepompownię. Idziemy dalej. Słońce pięknie grzeje. Piękna bryza z nad jeziora studzi. Czyli praktycznie jest wszystko to, czego nam potrzeba. No a tak jak mówiłem, jesteśmy na wysokości cukrowni. Jeszcze lampy Jupitery widać, które były potrzebne, jak była zwózka buraków w sezonie. Dzisiaj to historia, ale to widać, jak można niszczyć, bo to można powiedzieć tylko jasno i wyraźnie, że chodzi o formę zniszczenia tego, co kiedyś praktycznie było rentowne. Zakłady sodowe na komu przeszkadzały, tak? No musiał jakiś bandzior to wziąć. Nazywa się to inaczej, niestety jest podzielone. <clears throat> Przecież nie musiało. Cukrownia. Jeden z lepszych cukrów w Polsce, tak? No niestety. Janikowo było bogatą miejscowością.
Właśnie ze względu na te dwa zakłady. Janikowskie zakłady sodowe i cukrownie. Ta miejscowość naprawdę była bogata. No ale po co komu to, nie? Jak można normalnych, zwykłych wsiunów sprowadzić do parteru. Po co mają mieć za dużo? A niestety tak to wygląda. <clears throat> Tak, i dochodzimy już do nasypu kolejowego, a w głębi tam widać już zaczątek mostu. Tak. Kawałek filmu trochę zgramy. Moje gadanie nie powinno wam przeszkadzać. Być może ewentualnie odrobinę urozmaici ten spacer. Tak, tutaj widać drzewa. To są pozostałości po działkach cukrowniczych, które, które tam są. Jeszcze. Jeszcze niektórzy mogą się cieszyć z tego. O proszę. Glubuchy, jakaś inna odmiana. Co prawda, oj, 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 muchy żrą. Zaraz sprawdzimy, czy to nadaje się do, do spożycia. Słodziutkie. Niby nic, ale są bardzo, bardzo słodkie. To widać? Widać teraz. Proszę. Takie niby nic. Mówię wam, przepyszne. Tak. Nasyp. Nasyp kiedyś był tylko i wyłącznie z kamieni tych białych, wapiennych. Był bardzo widoczny z jednej i z drugiej strony. Tu widać, że tu już jest wydziubane. Nie ma. Tu zawsze wędkarzy była kupa. To były miejsca praktycznie z abonamentem, <laughs> można by było rzec, bo <laughs> ktoś z pociągu jak śmigał nad wodę, żeby dobre miejsce zająć, to naprawdę musiał pominąć żeglarza. <laughs> Piwo mieć już w plecaku, bo później ciężko było tutaj o miejsce, żeby znaleźć. A chętnych było naprawdę bardzo wielu i ryby były naprawdę w różnych gatunkach. Piękne, duże okazy. A dzisiaj być może To wszystko się jakoś odrodzi, ale póki co na razie takiego zacięcia w tym terenie nie widać. Pójdźmy kawałek dalej. Tam później skończę ten film. Będąc w drodze powrotnej, na pewno sobie urwę parę tych małych śliweczek, bo rzeczywiście są słodkie i pyszne. Naprawdę. A wiem, co mówię. Tak. Pójdźmy kawałek dalej. Już praktycznie zbliżamy się do końca. Tak, most oczywiście był w przebudowie. Tego mostu ze starym elementem to tylko możemy jeszcze podziwiać gdzieś na zdjęciach, jak ktoś ma, a mają ludzie, bo wiem, sam mam też jeszcze parę zdjęć wykonanych na mojej stronie. W internecie można sobie odszukać. Piękne rozłożyste drzewo. Malowniczo się wbija w klimat tego miejsca. Tak. Tu nad jeziorem jest naprawdę pięknie, szczególnie tam od strony e, plaży, jacht klubu. Tam gdzie jest ten mini basen natryskowy dla dzieci z zimną wodą. Prawda? Proszę. Ludzie, zadbajcie o to, co? Nie wyrzucajcie, bo przecież tam, kurde, o pomsty do nieba woła. Właśnie mówię, na wysokości plaży. Od pomostu w prawo, gdzie są te kamienie. Nie wiem, ja to będę musiał powiedzieć wprost. Byle jaka łachudra przyjdzie, przyniesie ze sobą piwo, jakieś inne napoje. Zamiast to zabrać ze sobą. Przyniosłeś, zabierz. Koło knajpy jest kibel, wyrzuć to tam. Łapa ci nie uschnie, a przynajmniej zadbasz o wygląd i wizerunek swojej miejscowości, pamiętaj. Swojej miejscowości. Po co mówić, że pochodzisz z brudnej miejscowości? Jesteś tam jakimś szmaciarzem, brudasem. A po co? Sam się wywodzę z tej miejscowości, jestem dumny z tego. Ale takich rzeczy to tam nie było. Co w tej chwili jest. Niepotrzebnie, naprawdę mówię wam. Niepięknie jest iść i podziwiać coś, co jest kurde świetne, piękne.
Dzieci chodzą, tam są szkła porozbijane, butelki przecież, tak? Przecież można się pokaleczyć. Nikomu też tego nie życzę, ale, ale przypadki chodzą po ludziach. Wejdziemy teraz sobie po schodach na most. Jak już tu jesteśmy, to wchodząc tam zrobimy parę ujęć i się wtedy pożegnamy. Ja sobie zejdę, się przełączę na ten duży drugi aparat, gdzie porobię jeszcze parę zdjęć miejscowych takich. I wtedy będę mógł wracać z powrotem, tak. Jesteśmy na moście kolejowym. Tak, tu mamy kierunek Janikowo. Tak. A tu mamy kierunek Gniezno, Mogilno, Poznań, jak to woli. Tak to wygląda. Świetnie. Tak. No nic. Wypada się pożegnać tym miłym akcentem. Popatrzmy jeszcze na, na jezioro. Ze strony mostu, jaki piękny widok. I prośba, dbajcie o miejscowość, naprawdę, jest o co walczyć. Na razie, pa.